Koszt podejmowania i niepodejmowania decyzji. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym. Zapraszam. O ile koszt podejmowania decyzji to jest coś, co wszyscy znamy. Często zastanawiamy się, czy zrobić to, czy tamto, kalkulujemy plusy i minusy danych posunięć, danych decyzji w naszym życiu. Ale dużo częściej, dużo rzadziej, przepraszam, kalkulujemy brak decyzji, bo brak decyzji to też pewna decyzja. Nawet jeśli jej świadomie nie podejmujemy, nawet jeśli ją ignorujemy, nawet jeśli o niej nawet nie myślimy, to w pewnym sensie konsekwencje niemyślenia, konsekwencje niepodjęcia jakiejś decyzji, konsekwencje zastanawiania się za długo w końcu nas dopadną. I czasem te konsekwencje są takie, że być może to niepodjęcie decyzji sprawiło, że konsekwencje są pozytywne naszego niedecydowania, ale bardzo często te konsekwencje niedecydowania, konsekwencje nie spojrzenia na pewne rzeczy i nie zadziałania z pewnymi rzeczami są po prostu boleśniejsze niż ten brak decyzji, niż ten pewne bycie w tym limbo. O czym tu na przykład mówię? Weźmy jakiś przykład, który w ogóle nie ma powiązania z rzeczywistością. Powiedzmy tracące na wartości pieniądze, czyli inflacja. Powiedzmy, że masz oszczędności i chcesz coś z nimi zrobić. Albo inaczej, no po prostu masz oszczędności i widzisz teraz rzeczywistość taka, jaka jest, czyli że pieniądz traci wartość, że nasza waluta traci wartość. I teraz pytanie, co z tym robisz? Najczęściej, najłatwiej jest, że mamy to w złotówkach, to będziemy to trzymać w złotówkach. I koniec. Nie myślimy w ogóle o możliwościach, nie myślimy w ogóle o tym, co można by zrobić, żeby być może ten spadek wartości spowolnić lub odrobinę nawet tą wartość zwiększać. I wiadomo, wszystkie decyzje tego typu wiążą się z ryzykiem. I te ryzyko najczęściej kalkulujemy do tych decyzji, które wykonujemy tak właśnie proaktywnie, ale nie kalkulujemy tego ryzyka do tej sytuacji, która jest obecnie. Nie kalkulujemy tego ryzyka co do pozostania w tym limbo, w tym stanie, w którym jesteśmy teraz, w tym stanie niepodjęcia decyzji. I to jest coś, do czego Cię zachęcam. W wielu miejscach ten status quo można naruszyć. W wielu miejscach w swoim życiu, jeśli chodzi o swoje na przykład jakieś standardy, czy to zdrowotne, czy jedzeniowe, czy ćwiczeniowe, czy finansowe. Wiesz, bardzo wiele takich aspektów w życiu mamy, gdzie w pewnym sensie godzimy się na to, co jest, przyjmujemy ten status quo I nie zastanawiamy się nad efektami, nie zastanawiamy się nad decyzjami, które moglibyśmy podjąć, żeby to zmienić. I ten brak, można powiedzieć, że oświecenia lampy, włączenia reflektorów na daną rzecz, na dany taki obiekt w naszym życiu, gdzie żadnych decyzji nie podejmujemy, gdzie nie podejmujemy zmian, gdzie to cały czas wisi w jednym limbo, może być tym kluczowym momentem, który pozwoli nam w odpowiednim miejscu podjąć jakąś proaktywną decyzję lub podjąć decyzję o niezmienianiu tego statusu, która będzie pozytywna dla nas w dłuższej mierze. I w tym filmie właśnie chciałem zwrócić uwagę głównie na te kwestie, gdzie decyzje odwlekamy, gdzie decyzji nie podejmujemy lub gdzie nawet mamy taką świadomość, że nie ma nic do zrobienia, że nie mamy żadnej odpowiedzialności co do tego, co w tym aspekcie się dzieje. Owszem, jeśli tak podjąłeś taką decyzję, że nie masz odpowiedzialności, to jej nie masz. Tylko że często możesz popatrzeć i pewne rzeczy w wielu aspektach, tam gdzie wydaje się, że nie ma żadnej możliwości, żebyśmy mogli jako jednostki lepiej przeżyć dany okres, wróćmy do tej straty wartości pieniądza. Jest wiele opcji, żeby chociażby część swoich zarobków, swoich oszczędności poprzenosić na różne waluty, w różne aktywa i trochę mieć pewien spadochron co do właśnie tego spadku wartości pieniądza. Oczywiście wszystko ma swoje ryzyko, ale nawet część funduszy w innych źródłach, w innych miejscach może być tym, co sprawi, że trochę ta odpowiedzialność nawet za to, jak rzeczywistość wygląda zewnętrzna, może być przez Ciebie zmiękczona. Tak, ten upadek, ten silny upadek może być trochę ułagodzony przez pewne akcje, przez pewne rzeczy, które podejmiesz być może teraz. Dlatego warto często kwestionować status quo, warto patrzeć, gdzie nasze niepodejmowanie decyzji mogło negatywnie wpłynąć na stan danego aspektu życia, w którym na razie może się dzieje ok, ale za niedługo może się dziać źle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku recenzji w weekend i vloga w tygodniu. Do zobaczenia, cześć!